Per aspera ad astra. Od marzeń do gwiazd. To zdanie w pełni opisuje losy Arego Sternfelda. Chłopiec z Sieradza, zafascynowany kosmosem, wyliczył orbity lotu sztucznych satelitów. W czasach, kiedy nikt jeszcze o nich nie słyszał. W rodzinnym mieście ojca kosmonautyki od trzech lat odbywa się konferencja kosmiczna. W tym roku dodatkową okazją jest przystąpienie Polski do Europejskiej Agencji Kosmicznej.
Dostaliśmy e-mail od Elwiry, córki Sternfelda. Po pierwsze, że mówi, pogratulowała, że Polska została przyjęta, przystąpiła do Europejskiej Agencji Kosmicznej i napisała w e-mailu, że gdyby tato żył, natychmiast by wysłał telegram do Sieradza i do Warszawy życzeniami, mówi, i ja w takich wypadkach osobiście mnie prosił, żebym natychmiast zanosiła ten telegram na pocztę, wysyłała, bo mówi, nie usiedziałby spokojnie minuty, gdyby nie złożył z tej okazji gratulacji i swoich wyrazów zadowolenia.
Interesujących tematów na tegorocznej konferencji na pewno nie brakowało. Wykłady dotyczyły między innymi przebiegu orbit asteroid, które mogą zagrażać Ziemi, rozwoju badań nad wykorzystaniem nowoczesnych technologii.
pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia się ery kosmicznej w zasadzie każdy kraj przejawia aktywność kosmiczną, wykorzystując te technologie. Choćby telewizja satelitarna, choćby systemy pozycjonowania, popularny G P S. Także Europa, tym bardziej zjednoczona Europa w swojej skali, potrzebuje tych technologii na co dzień. I Polska również będzie w coraz większym stopniu w te technologie angażowana. Dlatego też tak ważne są różne imprezy, które popularyzują czy przybliżają już młodzieży przede wszystkim ważność tych technologii i znaczenie tych technologii dla dzisiaj, dla codzienności dzisiejszej, ale i przyszłej.
Zainteresowanie kosmosem i odkrywaniem jego tajemnic może zaszczepić w najmłodszych nawet film animowany.
Mam taką nagłą potrzebę, żeby opuścić statek. To nie są psy, jasne? To rój meteorów, czyli kamieni.
Nie, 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 no ale proszę mi tu nie ściemniać. Jakby to były kamienie, to by waliły w kadłub.
Jak to w bajce, bohaterowie wyszli z opresji bez szwanku. Jednak przeżycie w przestrzeni kosmicznej bez odpowiedniego skafandra jest niemożliwe. Trzeba jeszcze jakoś wrócić na Ziemię. Jak bardzo to niebezpieczne, pokazał Felix Baumgartner.
Wiem, że także ten skok miał być swego rodzaju próbą przed tym, czy w razie gdyby nie doszło do niepowodzenia jakiegoś promu kosmicznego, który miałby wywozić astronautów na orbitę, doszłoby do katastrofy, to czy, te, czy astronauci mieliby szansę poprzez wbicie się w, tutaj w naszą, w naszą w atmosferę, przeżyć, przeżyć dotarcie do Ziemi.
Natomiast w środowisku naukowym wyczyn Austriaka oceniany jest różnie.
Cały sport polega na tym, że fascynuje, prawda, wyczyn człowieka. I ten, ja bym uważał, że to jest z tej kategorii bardziej przedsięwzięcie niż przedsięwzięcie poszerzające horyzonty wiedzy.
Tylko w Sieradzu młodzi ludzie zafascynowani badaniami kosmosu mogli porozmawiać z największymi autorytetami w tej dziedzinie. Na trzeciej Sieradzkiej Konferencji Kosmicznej spotkali się z naukowcami z najlepszych polskich uczelni. Zaczęli jednak od poznania patrona konferencji, twórcy współczesnej kosmonautyki Arego Sternfelda.
Właśnie to go interesowało, obliczanie orbit przyszłych sputników, rakiet, ale także obliczanie najprostszych, najkrótszej drogi. On przecież obliczył drogę na Marsa. Teraz wiadomo, że Mars jest na topie.
Ary Szternfeld urodził się w rodzinie sieradzkich Żydów. Jego rodzinny dom stoi do dziś. Jest na nim tablica pamiątkowa, ale młodzi ludzie najczęściej nic nie wiedzą o naukowym dorobku astronoma.
Tak naprawdę dopiero styczność z nim miałem w ubiegłym roku, kiedy pierwszy raz byłem tutaj na konferencji kosmicznej. Tutaj dowiedziałem się bardzo dużo ciekawych rzeczy na jego temat i byłem no, w szoku, że pionier astronautyki tak naprawdę wywodzi się tutaj z Sieradza, z mojego rodzimego miasta.
Ary Szternfeld już jako znany naukowiec odwiedzał rodzinne miasto. Na stałe mieszkał wtedy w Związku Radzieckim, bo to właśnie Rosjanie jako pierwsi docenili jego dokonania. W latach trzydziestych dwudziestego wieku nie udało się przekonać francuskich naukowców, że jego wyliczenia orbit sztucznych satelitów są dokładne. Może dlatego, że nikt wtedy nie myślał o lotach w kosmos. Dopiero po wojnie wyliczenia Arego Sternfelda zostały wykorzystane.
Gdyby tego nie zrobił, to byłby, znaczy myślę, że też byśmy latali w kosmos, tylko że po prostu później. Bo to jest nieuniknione, że właśnie ludzkość chciałaby odkrywać wszystkie zakątki wszechświata właśnie.
Badania kosmosu to tylko niektóre tematy Sieradzkiej Konferencji Kosmicznej. Naukowcy wyjaśniali również, jak kosmiczne technologie wpływają na nasze codzienne życie.
Co by się stało, gdybyśmy w pewnym momencie wyłączyli wszystkie satelity, które wokół Ziemi krążą? Zdajemy sobie sprawę z tego, że inaczej musiałyby się zatrzymać pociągi, nawet w niektórych powiatowych <laughs> miastach już stanęłyby autobusy, bo już przecież autobusy są sterowane, częstotliwość na przystankach i tak dalej jest przy pomocy systemu G P S-a.
Choćby z tego powodu warto wiedzieć, co dzieje się nad naszymi głowami. I nie chodzi jedynie o krążące w kosmosie asteroidy i planetoidy. Kto wie, czy jesteśmy sami we wszechświecie.
Może e, cywilizacje obce nie odwiedzają nas, to, to jest raczej mało prawdopodobne, ale gdzieś w kosmosie na pewno ktoś jeszcze żyje.